Musimy postawić po tym, co dziś wydarzyło się na autostradzie A cztery. Czy pęknięcie opony w limuzynie prezydenta Rzeczpospolitej Andrzeja Dudy no to kwestia wyłącznie y, przypadku opony, która mogłaby, przynajmniej wedle oficjalnych oświadczeń wcześniejszych Biura Ochrony Rządu, spokojnie pokonywać wiele kilometrów mimo przestrzelenia. Jednak limuzyna prezydencka, co zaraz Państwu pokażemy, znalazła się w rowie. Nikomu nic się nie stało, jak mówił sam prezydent dziennikarzom, tylko za sprawą wysokich umiejętności oficera Biura Ochrony Rządu, który prowadził ten samochód. Przed godziną rozmawiałem z szefem Biura Ochrony Rządu, to był pierwszy wywiad po tej, po tym wypadku. Powiedział Andrzej Pawlikowski w telewizji Republika, że opona już jest poddawana szczegółowym procedurom śledczym. Przed chwilą zaś rozmawiałem z rzecznikiem prezydenta Andrzeja Dudy, Markiem Magierowskim, który nie mógł połączyć się z nami na żywo. Teraz już rozmowa telefoniczna dosłownie sprzed kwadransa.
Panie rzeczniku, co się stało z prezydencką limuzyną na autostradzie A cztery?
W jednym z samochodów kolumny pękła opona, samochód wpadł w poślizg. Na szczęście nic się ani panu prezydentowi nie stało, ani żadnej z towarzyszących mu osób. Biuro Ochrony Rządu teraz bada przyczyny tego incydentu.
Jaką prędkością poruszała się kolumna? Był zagrożony prezydent Rzeczpospolitej?
Niestety, niestety nie mogę panu powiedzieć, z jaką prędkością się poruszała kolumna. Tego typu szczegółowe informacje są w dyspozycji Biura Ochrony Rządu.
Ze zdjęć wynika, że auto prezydenta znalazło się w rowie. Prezydent zaś mówił dziennikarzom, że uległo kompletnemu zniszczeniu ta opona. Czy był zagrożony zatem Andrzej Duda?
Nie, w żadnym, w żadnym momencie nie był zagrożony dzięki postawie kierowcy, który rzeczywiście zachował się bardzo profesjonalnie i to dzięki temu nie doszło do niczego bardziej poważnego.
Jak szybko udało się ewakuować prezydenta z miejsca zdarzenia?
Ja niestety na, na, na miejscu zdarzenia nie byłem, więc też nie, nie jestem w stanie panu udzielić bardzo szczegółowych informacji. Powtórzę raz jeszcze, tymi informacjami dysponuje Biuro Ochrony Rządu.